Siemanko, ja jestem blackoutpl, siema. A to jest kolejny odcinek. Nie przerywaj mi, dobrze? A to jest kolejny odcinek z gry The Elder Scrolls 4 Oblivion. Dobra, jak na początku każdego odcinka spojrzymy na zadania. <laughs> Tarmeno mam się dogadać. Spoko. Mapka. Teleportujemy się. Nie ma na co czekać, no nie? Wow. Twój koń został w stajni nieopodal miasta. Spoko.
What is it, citizen?
Mag bitewny.
There's evil afoot, citizen. What do you look? There are no guild halls in the city, but the Arcane University is on it. What do you...
Są sklepy jakieś. O.
The Imperial Palace is at the... Starting in the northeast, moving clockwise, you have the waterfront is south of Temple District. The Arcane...
Dobra, nie pytam się. Tu się nic nie da zrobić.
Farewell, citizen.
Nie wiem, czy ta Tarmena jest w nocy. Sieć arcymaga?
Yes?
S. Ty. Jest!
Ah, you must be the one I got the message about.
Mityczny brzask.
You know of them? One of the most secret. They follow the teachings of Mankar Camoran, whom they call... Ah, yes. Commentary. Find them, huh? I won't poke my nose any further. Official business and all that. I'm used to working with... In any case, finding them won't be easy. I've studied Main... It is clear from the text that Mankar Camoran... I believe that his writings contain hidden clues to the... Those who unlock this hidden path have proven themselves worthy to join the ranks of the... If you want to find them, you'll need all 4 volumes of the commentaries. Here, you can have the library's copy of... As I've said, I've never even seen the 3rd and 4th volume. Phintias, the proprietor, caters to specialist collectors.
No spoko. Czyli... O, mityczny brzask. 2 dodany. Misterium Xerxesa. Mankar Camoran, czy Kamoran.
A, wychodzimy.
It was so nice chatting with you.
Jak to postać przeciążona?
Be sure to let me know how your hunt for the Mythic Dawn turns out.
Co przeciążona?
Welcome to the...
Gildia magów. O!
If you wish to become a part of the Mages Guild, see... If you wish... Have a look around. You won't find better prices in all Tamriel.
Czuję, że mnie nie stać na niego.
Be seeing you.
Fuck! Jestem przeciążony. Trzeba coś usunąć. Mam jakiś poziom, czy nie? Aha, to pyta trochę. Aha, spoko. Tutaj. Nie, tutaj. I trzeba coś wywalić, no niestety. 4 ki... No chyba? Nie wiem, jakie tu są jednostki. <laughs> Serce białe. Już nie używam tarczy. Aha. Pięknie. Mosiężny pierścień. Z perłą. Z perłą będzie ładniejszy. Aha. Myślałem, że się temu przybliżyć łapkę. W sumie rękawice to. Za różnica. <laughs> To gdzie teraz mamy iść? O, to jest tak, klikanie zadania, nie zadania. No to. Aha. Ale stąd już chyba można, jesteśmy na wolnej przestrzeni. Teleportujemy się. Powiem wam ogólnie, że się zbieram powoli na jakiegoś vloga czy coś w tym stylu, no nie? Chyba mówiłem w poprzednim odcinku, że jakąś niespodziankę, ale się właśnie nie wygadałem. Co zrobić? Fajnie, że konia mam, ale i tak nim nie podróżuję. Gdzie? Tutaj, First Edition. Zamknięte. Poczekamy sobie, jest. Aha. Czekam. Nie wiem, czy o 7 już otwierają. Piekarnie powinny być już otwarte o 7. Ogólnie to ostatnio jakoś tak rzadziej wrzucam odcinki, bo się powoli zbieram na nie. Nie, że od razu na pałę. Tylko powoli, spokojnie. 3 odczekamy. Bo tak, jak są tak codziennie czy coś, to nie wiem, czy to ma jakiś taki duży sens po prostu, żeby zaśmiecać tych, przynajmniej którzy mnie oglądają, tak częstą ilością filmów. Wbijamy.
Ty. O, myślałem, że można coś zarypać. Biurko.
I'm Phintias, owner and proprietor of the first edition. Look around if I don't... You must be referring to Mankar Camoran's commentaries on... It comes in 4 volumes. The first 2 volumes are rare, but you may run across them from time to time.
Dla chcącego nic trudnego, synek.
I happen to have a copy of Volume 3 on hand, but I'm afraid it is... Gwinas would be terribly disappointed if it was gone when he came to pick.
To czwarty na przykład.
I wish I had one, but I have never...
To trzeci.
I'm afraid I couldn't sell it to you for any price.
I Gwinas jednak.
I don't know him personally, but he was very eager to get his hands on... As a matter of fact, he's already late. Feel free to wait for him if... I'm afraid...
To trzeba przejść tego Gwinasa.
Good day.
Może on przyjdzie czy coś. O, zielone, idzie chyba. You. Or not you. Cześć, synek.
I'm sorry, but I'm late. You must not have heard me the first time.
Taki cwaniak? Jakbyś mi nie był potrzebny, synek, to bym cię dojechał. Wiem za nim.
I'm here for my book, Mankar Camoran's Commentaries, Volume 3.
O, jaki pyszałek.
Of course, here you go. Keep us in mind for any future needs.
Thank you. Thank you. I can't tell you how long I've been looking for this book.
Synek.
I'm waiting. Have you been following me? The Mythic Dawn. Are you... Very well. I can see you're familiar. I know that Daedric cults are not quite the thing social. For the adventurous, open-minded thinker, Daedric were... What? The Mythic Dawn were the ones?
Nie, Ku Klux Klan.
You have to believe me. I truly had no idea. I mean, Mankar Camoran's views on Mehrunes' Day... But a... Yes, of course. I don't want anyone to think I had... Here. Volume... You can only get Volume 4 directly from a member of the Mythic Dawn. I had set up a meeting with the sponsor, as he called himself. Here, take this note they gave me. It tells you where to go. I don't want anything...
Uuu. Czad. To od razu może przeczytamy.
Aha, to nie tu. Fuck. Matka Quinas. Mistrz zostało zauważone. Jeśli pragniesz podążać dalej ścieżką brzasku, będziesz potrzebował czwartego tomu komentarzy do Misterium Xerxesa, Mistrza. Można go otrzymać wyłącznie od członka zakonu mitycznego brzasku. Jako twój wyznaczony sponsor przekażę ci swój egzemplarz. Jeśli uznam, że jesteś tego godny. Studiuj pierwsze trzy tomy dzieła mistrza. Dzieł mistrza, fuck. Najlepiej jak potrafisz, szukaj w jego słowach ukrytego znaczenia. Gdy będziesz już gotów przyjść do podziemnych kanałów pod elfimi ogrodami, w strażackim mieście przyjdź sam. Idź głównym tunelem, dopóki nie dotrzesz do pokoju ze stołem i krzesłem. Usiądź. Tam przyjdę do ciebie i dam ci to, czego pragniesz. Sponsor. Spoko. Co teraz obczajmy tą mapkę. Aha, czyli mamy się pyknąć do Baurusa.
What?
Wyglądasz jak Baurus, synek. Raz, dwa, trzy, Ku Klux Klan patrzy. Ho, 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 niga.
How goes it, friend? Keeping the killers and cutpurses at bay?
Kozacka zbroja, synek.
Didn't you hear the explosion? <laughs> Some
Także tam tego. I zastanawiam się też, czy nie robisz dłuższych odcinków powoli. Te takie po 15 minut to tak jest zabawa trochę z tym nagrywaniem.
What is it, citizen?
Tylko po to, żeby 15 minut nagrać. Nie wiem, czy może jakieś te...
How are you?
Not bad.
I understand money is tight, but buying discount spells seems like a bad idea.
Tutaj, tak? Tak.
Seems to me some things are worth paying full price for.
Be Jenna Sintav.
A, myślałem, że jakiś ten... Będzie coś.
Goodbye.
To co, dostałem zadanie czy coś? Potrzebujecie kurierów? A. Jednak nie. Dobra, wbijam do tego Baurusa. A co do tych odcinków, to właśnie zastanawiam się, bo zabawy jest dużo z takim nagraniem 15-minutowego odcinka, że idę, nagrywam. Czekajcie.
You're not easy to get hold of. What if they'll pay for the murder of this just might...
Aha.
We need to get that fourth book then. If Tar-Meena is... Let's go. The sewers run under... The Blades have occasion to use them in our undercover work. Follow me. I know how to get to the part of the sewers where we need to meet the sponsor.
Spoko. No to teraz wam szybko powiem.
Gdzie ty jesteś? Fuck, gdzie ty jesteś?
How do you do?
Fuck! Ty, chłopie, wychodzisz czy wchodzisz?
Greetings, Imperial.
No, opowiadam wam. No bo tak nagrać ten
Heard any news from the other provinces?
odcinek 15-minutowy to jest naprawdę sporo zabawy, bo trzeba włączać wszystkie programy, to tylko dla 15 minut.
Hello there. Here they say
Fine alchemy shop.
Czy nie, żebym tego nie lubił, ale po prostu tak jak na przykład 25 minut, 20 coś, no. To już było większy sens, więc nie wiem, czy od 11 odcinka tak już nie zacznę robić. O.
Over here!
Muzyczka. A niech się sam bije.
This one's mine!
<laughs> Ha. Fuck. Czemu ja nie mam tej broni na pierwszym? Open the door, motherfucker. Tak trochę gadam od rzeczy dzisiaj. Katankę trzeba zmienić.
Look out!
Uhuhu. Jak tam życie? Trochę mało.
This one's mine!
Chłopie, nie spinaj tak.
This one's mine!
Nie. Ten jest mine. O, mięso kraba. Fuck. Prowadź dalej. To jest trochę głupie, że trzeba przy nich stać, jak się idzie gdzieś. Bo jak na przykład stanę tutaj, to on się zatrzymuje. Dopiero jak jestem bliżej, to... O, machnął ręką. No, jak się stanie bliżej, to on dopiero idzie.
Look out!
Ktoś jeszcze? Ty masz chyba coraz mniej życia. A nie, jednak nie.
Over here!
Już. Ho. Prowadź.
Get my back! This one's mine!
O, przeszukamy goblina. Strzały sobie weźmiemy. Tu znowu jakiś krab. W kanałach jest sporo takich potworków. Stick together. Oh yeah. Ja jestem ciekaw, czy one się respią. Czy na przykład jak będziemy z tych kanałów wychodzić, jeśli będziemy wychodzić, to czy one się zrespią? Trzeba będzie je bić od nowa. <gasps> Tam coś jest. O. Bystre oko. Widzi wszystko.
Get my back.
Aha, na hita poszedł.
Get my back.
Ten też. Jakiś cieniasty chyba.
Look out!
Where? Fuck, mi się klawisze mylą. Where is you? Where are you? Fuck. Ale lamię w moim angielskim. O. Aha, wbijemy.
This one's mine!
Chyba ty. Kurde, długo jeszcze będziemy szli? Bo tu już zbliża się właśnie koniec czasu. Więc ja tu kończę. I komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, no i puszczajcie znajomym, także jeszcze spójrzcie na Baurusa, Czarnucha, także na razie, zią.
Stick together!